Teraz mam trzy serca i każde pęka. Odciśnięta podeszwa, podeptała.
Hej aloha, ja jestem Maciej z My Ukulele World, a dzisiaj w szybkiej lekcji ukulele uginam się pod waszymi prośbami i pokażę, jak zagrać kawałek Koleżanko mojej byłej od Chivasa. Kawałek nie jest trudny, będziemy potrzebowali zaledwie 4 power chordów i dwóch prostych bić. Fajnie by było, gdybyście mieli zaplecioną czwartą strunę z niskim G, chociaż na standardowym secie strun także to ugracie, choć troszkę gorzej zabrzmi. Nie przedłużając, zacznijmy od naszych akordów. Naszym pierwszym power chordem potrzebnym do zagrania tego kawałka jest to Gis5. Dociskamy strunę drugą na progu czwartym, strunę trzecią na progu trzecim i strunę czwartą na progu pierwszym. Drugim power chordem jest E5. Robimy poprzeczkę na progu czwartym i dociskamy mały palec na strunie drugiej, progu siódmym. Power chord trzeci B5. Do naszego E5 będziemy dokładać tylko palec na strunę trzecią, próg szósty. I ostatni power chord Dis5. Poprzeczka na progu trzecim i dociskamy mały palec na strunę drugą, próg szósty. Power chordy już znamy. Będziemy grali je w dokładnie takiej samej kolejności, jak przed chwilą Wam pokazałem, przez całą piosenkę, zapętlając je. Jeżeli chodzi o bicie na intrze, tutaj na każdym z naszych akordów będziemy pojedynczo uderzać struny. Czwarta, trzecia, druga, trzecia. Jeszcze raz. Czwarta, trzecia, druga, trzecia. Przechodzimy na E5. Czwarta, trzecia, druga, trzecia. Czwarta, trzecia, druga, trzecia. B5. Czwarta, trzecia, druga, trzecia. Czwarta, trzecia, druga, trzecia. No i Dis5. Czwarta, trzecia, druga, trzecia. Czwarta, trzecia, druga, trzecia. Może na początku zagram Wam to w nieco zwolnionym tempie i nieco przyspieszmy.
Tak, gramy intro. Jeżeli chodzi o bicie dalsze, które będziemy jechać przez całą piosenkę z tymi akordami, jest to najbardziej klasyczne, ogniskowe bicie. Na każdym z akordów będziemy uderzać struny dwukrotnie od góry do dołu, dwukrotnie od dołu do góry, od góry do dołu i od dołu do góry. Zobaczcie. A jeżeli posiadacie ukulele elektroakustyczne bądź elektryczne, możecie na refrenach dać nieco przesteru i będzie brzmiało to tak. Ciekawie to brzmi, prawda? Musicie przyznać. Może dla lepszego zobrazowania mojej wersji ukulele puszczę wam fragment coveru, który mogliście usłyszeć z miesiąc, dwa miesiące temu już na moim kanale.
Może skoczę sobie z bungee, bez bungee. Przytulanie łamie karki, fatality. Podpięty do ładowarki poprzez lightning. Teraz nas łączą tylko kable. Koleżanko mojej byłej, miałem dziewczynę, która za dużo czuła. I to nie ty, no bo wszystko mi popsułaś. Dalej przy niej, siwa bluza, dalej śpi w niej. Także nie.
I to by było wszystko, co przygotowałem dla Was na dziś. Jeżeli materiał Wam się spodobał i chcecie więcej tego typu lekcji ukulele, zostawcie łapkę w górę, to motywuje do działania. Instrument, na którym nagrałem lekcję, jest to cascha bambu w rozmiarze soprano, dostępna w naszym zaprzyjaźnionym białostockim sklepie muzycznym Duet. Wpadnijcie na nasze social media, a w szczególności na prężnie rozwijającą się grupkę Ukulelemaniacy. Tam zawsze coś ciekawego się dzieje. Na ten moment będę się z Wami żegnał. Widzimy się w przyszłą niedzielę na filmiku z ukulele. Trzymajcie się. Cześć! Sklep muzyczny Duet, ulica Legionowa 9/1, lokal 128, Białystok. Największy wybór ukulele na Podlasiu.